Wyobraź sobie, że ktoś patrzy ci prosto w oczy i mówi: jesteś wystarczający, taki jaki jesteś. Brzmi pięknie, prawda? A jednak coś w środku natychmiast temu zaprzecza. Coś mówi: to nie o mnie, ja taki nie jestem. Dlaczego? Dlaczego większość z nas czuje, że ciągle mu czegoś brakuje? Wyglądu, sukcesów, odwagi, talentu, wartości. Dzisiaj spróbujemy to rozgryźć i zobaczyć, skąd bierze się to ciche przekonanie, które tak wielu z nas nosi w sobie. W dzisiejszym odcinku spróbuję odpowiedzieć na pytanie, które wcale nie jest proste. Dlaczego czujemy się niewystarczający? To uczucie nie pojawia się nagle, nie rozwija się z dnia na dzień. Często towarzyszy nam od lat, czasem od dzieciństwa i nawet nie wiemy, kiedy zaczęliśmy traktować je jak prawdę o sobie. Ale dziś spróbujemy się temu przyjrzeć. Spokojnie, z dystansem, z ciekawością. Bo może właśnie zrozumienie jest pierwszym krokiem do tego, żeby w końcu poczuć, że naprawdę jesteśmy dość. Po pierwsze, skąd się bierze to uczucie? Najczęściej z porównań. Od najmłodszych lat słyszymy, że ktoś jest lepszy, szybszy, grzeczniejszy, zdolniejszy. I nie chodzi o to, że ktoś chciał nas skrzywdzić. Po prostu świat jest zbudowany na rywalizacji. A my, jako dzieci, chłoniemy to jak gąbka. Potem dorastamy i nic się nie zmienia. Porównujemy swoje życie z życiem innych, ich sukcesy, ich wygląd, ich tempo, ich osiągnięcia. Problem w tym, że porównujemy nasz backstage do ich najlepszych ujęć. To zawsze będzie wygrywać z nami. Drugi powód to głos, który nie należy do nas. Wiele osób wciąż słyszy w głowie stare słowa. Stać cię na więcej. To za mało. Możesz lepiej. Brzmi motywująco? Może. Ale nie wtedy, gdy słyszysz to od lat. Nie wtedy, gdy ciągle czujesz, że cokolwiek zrobisz, nie jest wystarczające. I nagle zaczynasz żyć tak, jakby ktoś cały czas stał obok ciebie i oceniał każdy krok. A ten ktoś to nie ty, to echo. Trzeci powód: lęk przed odrzuceniem. Ludzie pragną akceptacji, to naturalne, to biologiczne. Ale kiedy zaczynamy wierzyć, że musimy zasłużyć na miłość, że musimy jacyś być, żeby ktoś nas chciał, to każda niedoskonałość staje się zagrożeniem. I wtedy rodzi się myśl: nie jestem wystarczający. Jeszcze nie. Może kiedy będę lepszy, wtedy ktoś mnie zaakceptuje.
To pułapka. Powód czwarty. Dlaczego tak trudno wyjść z tego stanu? Bo nie czujemy się niewystarczający z powodu faktów. Czujemy się tacy z powodu interpretacji, narracji, historii, które stworzyliśmy o sobie, często bez udziału świadomości. A najtrudniejsze w tej historii jest to, że powtarzamy ją tak długo, że zaczyna brzmieć jak prawda. A więc co możemy zrobić? Nie chodzi o to, żeby wmówić sobie, jestem idealny, bo nikt taki nie jest. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zacząć widzieć rzeczywistość. Twoje słabości nie przekreślają twojej wartości. Twoje błędy nie definiują twojej przyszłości. Twoje potknięcia nie oznaczają, że jesteś gorszy. To tylko części ciebie. Fragmenty, nie całość. I kiedy zaczynasz patrzeć na siebie jak na człowieka, nie jak na projekt do poprawy, pojawia się pierwszy oddech ulgi. Jeśli czujesz się czasem niewystarczający, to nie dlatego, że taki jesteś, to dlatego, że nauczyłeś się tak o sobie myśleć. A skoro się tego nauczyłeś, możesz się też tego oduczyć, krok po kroku, z odrobiną czułości do siebie. Jeśli chcesz dalej odkrywać takie tematy i poznawać siebie trochę głębiej, zasubskrybuj Przestrzeń Myśli. To miejsce, w którym nie musisz być idealny. Wystarczy, że będziesz sobą.